Siema, z tej strony Morphik, witam was na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić bardzo fajne rzeczy, a mianowicie samica pytona królewskiego, a dokładnie Super Black Pastel Butter Champagne właśnie dała znios. Ona sobie tam siedzi na jajeczkach, a my je zaraz zabierzemy. To była taka śmieszna sytuacja, bo mieliśmy jechać na wystawę psów nad Warszawę, ale jakieś dziwne zbiegi okoliczności doprowadziły do tego, że nie wiem, chyba 7 osób chciało nam pomóc w tym, no nieważne, było zaangażowane 6 osób, albo 7 nawet, albo 8 w to, żeby nas tam przetransportować, ale nie wyszło ani z moim samochodem, ani z tymi różnymi osobami, no po prostu coś chciało, żebyśmy zostali w domu. No i ja sobie rano wstaję, idę sobie do pokoju węży, a tu się okazuje, że samica Super Black Pastel Butter Champagne złożyła jaja. <laughs> W ogóle zacznijmy od tego, że mamy taki fajny inkubator. Nie wiem, czy wam już pokazywałem, czy nie. Chyba nie. Bo się w międzyczasie... O, w ogóle tam są maskotki, które się odbijają. Psiu! I tutaj mamy dwa pojemniczki, które sobie wyjmiemy, bo nie wiemy, ile tych jaj jest. Może się okazać, że są 4, może się okazać, że są 3, a może ich być na przykład 8 albo 9. Dobra, to jest ta, to jest ta. Ja się stresuję, <laughs> serio się stresuję. Dobra. Jest jedna. Ile jest jaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
7.
Ja ani jednego slaga. Ua! Nic tam w środku nie zostało? Nie, puściutko jest. O, teraz widać, są żółki.
Są.
Są żółki.
Są. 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 I są.
Dobra, ja jestem strasznie podekscytowany. Jest 7 zdrowych jaj, 0 slagów. Zajebiście. Wszystko ląduje w pojemniczku, pojemniczek zaraz leci do inkubatora. Lecimy z tym. Pudełeczko z jajami zostało umieszczone w inkubatorze. Znios 9 lipiec, planowane cięcie 3 września. Także zamykamy. <laughs> Ja się jaram. Jajeczka w inkubatorze, a tymczasem zajmiemy się samicą i pojemnikiem. Oczywiście cały jest dokładnie umyty. Jest nowe podłoże, lignocel, umyta miseczka ze świeżą wodą. Także teraz zajmiemy się myciem samicy.
Ja już w sumie wrócę z nią umytą, bo nie będę tam pokazywał takich rzeczy. Niektórzy myją intensywniej, szarym mydłem, gdzieś tak słyszałem nawet. Niektórzy tylko przecierają mokrą szmatką, ja ją po prostu opłukam. Przetrę troszeczkę i zaraz z nią tutaj przyjdę. No, umyta to może za dużo powiedziane, no na pewno opłukana i powycierana. No i mam nadzieję, że szybciutko dojdzie do siebie. Zamykamy. I tak dobrnęliśmy do końca tego odcinka, także zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze i subskrybujcie ten kanał, żeby dawać mi motywację i żeby być oczywiście na bieżąco z nowymi materiałami. Także widzimy się w kolejnym odcinku, a w kolejnym odcinku zapewne będzie kolejny znios, który powinien być <laughs> niebawem.